Dzień dobry Państwu, niemagister Zarzycki. No ja w takich różnych dziwnych pozach tutaj muszę występować, dlatego że mam kamerkę ustawioną na rowerze i to jest tego powodem. Ale chcę mówić o czymś zupełnie innym i czymś bardzo poważnym, dlatego że sytuacja z tą wypowiedzią na blogu pana Janusza Korwin-Mikke i z całą tą sytuacją, z tą nagonką na niego, no, była do tej pory tragiczna, a zaczyna się, proszę Państwa, robić już nawet i komiczna. Dlaczego? Dlatego, że, proszę Państwa, że pan Janusz Korwin-Mikke naprawdę obraził jednego inwalidę, osobę niepełnosprawną, pana Libickiego. Dlaczego obraził go? Znaczy gdzieś przed studio telewizyjnym go spotkał i nie podał mu ręki, dlatego że ktoś do niego zadzwonił, że pan Libicki nazwał go jakimś wrednym faszystą w programie telewizyjnym. Z tym, że akurat pan Korwin-Mikke został wprowadzony w błąd, ktoś albo to zrobił nieświadomie, albo złośliwie, bo akurat wrednym faszystą nazwał go pan, zdaje się, Pluta. Tu nie jestem pewien na nazwiska, jakiś inny senator czy poseł, który się akurat tak nazywa i który się porusza na wózku inwalidzkim. No i a nie pan Libicki, który no, też się porusza na wózku inwalidzkim. No i proszę Państwa, pan Janusz Korwin-Mikke teraz stara się przeprosić pana Libickiego, tam do niego SMS-ował, dzwonił, z tym, że pan Libicki jak do tej pory nie odbierał tych telefonów. No i pan Janusz Korwin-Mikke no teraz jest rzeczywiście w kłopocie. Sytuacja jest no już teraz tragikomiczna wręcz nawet. Ale proszę Państwa, ja postaram się coś, no tu komary mnie gryzą, postaram się, proszę Państwa, też się obrazić na to, co pan Janusz Korwin-Mikke mówił, dlatego że on powiedział, że w telewizji powinni występować ludzie mądrzy, piękni, coś w tym stylu. No i to jest obraźliwe dla mnie, bo jak Państwo widzą, no taki bardzo piękny to ja nie jestem, no nie jestem jakimś takim wielkim przystojniakiem. Nie jestem zbyt wysoki, mam odstające uszy, włosów też mam już nie za dużo, no swoje lata też mam, więc no trudno mnie nazwać osobą piękną. No i proszę Państwa, w imieniu takich niezbyt przystojnych mężczyzn zacząłem się na to wszystko troszkę obrażać i urażać pod wpływem tej kampanii takiej medialnej w związku z tą aferą, która się wytworzyła. No bo sobie pomyślałem tak, że proszę Państwa, no niech Państwo przyjrzą się tym różnym prezenterom telewizyjnym. Ja co prawda telewizji no, od paru lat, ładnych lat nie oglądam, ale tak regularnie, ale czasem jestem gdzieś u znajomych i tam telewizor brzęczy, no więc tam okiem rzucę. No i przeważnie są to bardzo przystojni faceci. Natomiast takich nieprzystojnych to jest naprawdę tam na palcach jednej ręki można by wyliczyć raczej. Wobec czego, proszę Państwa, mam wielkie pretensje do telewizji, że nieprzystojnych prezenterów jest mało, no i takich ludzi, tacy ludzie jak ja, czyli no mikrej postury, No niezbyt wyraźnie mówiący, troszkę się jąkający, nie wpuszcza się na wizję. To jest obrzydliwe, to jest faszyzm moim zdaniem, to jest, proszę Państwa, no, podły faszyzm nawet. To jest gorzej niż Hitler, Stalin, Mao Tse-tung razem wzięci. No i w najbliższym czasie być może wytoczę telewizji polskiej, TVN-owi, Polsatowi po prostu jakiś proces. Ale żebym nie był osamotniony, no to proszę też innych nieprzystojnych mężczyzn, którzy chcieliby występować w telewizji, którzy troszkę się seplenią, tak jak ja, troszkę się jąkają, mają troszkę niewyraźną wymowę, trochę <laughs> mówią bez sensu, jak ja czasami. <laughs> Proszę Państwa, bo <laughs> zgodzę się z Państwem, że czasami mówię bez sensu, dlatego że na przykład powiedzmy tam bizona nazywam żubrem, jak się trochę zamyślę. W poprzednim filmiku nazwałem go najpierw bizonem, a potem nie wiem z jakiego powodu zacząłem nazywać bizona żubrem, co jest zupełnie bez sensu. Mówię czasem, powtarzam niepotrzebnie jakieś słowa, tam oczywiście, albo jak zaczynam jakąś rozmowę, to zaczynam zwykle w ten sposób, że proszę Państwa, przed Państwem stoi sympatyczny młody człowiek i tych sympatycznych młodych ludzi to już tam wiele na moich filmikach było. Nie potrafię jakoś inaczej nawiązać tej rozmowy. No więc proszę Państwa, no mówię czasem bez sensu, mówię troszkę niewyraźnie, mówię za szybko, mówię czasem nieskładnie, wyglądam tak no niespecjalnie atrakcyjnie i wzywam ludzi mi podobnych do tego, żeby się razem zjednoczyć i żeby wywrzeć presję na telewizję, a w ogóle to, żeby jakieś odszkodowanie z tej telewizji wydębić. No i ja myślę, że jakieś powiedzmy po milion złotych na każdego z nas, oczywiście członków zarządu tego stowarzyszenia, które powstanie, to nas no, od biedy zadowoli. Ale proszę tutaj Państwa i proszę pań w tym momencie, proszę dziewczyn, czy weźcie sobie pod uwagę panie i dziewczęta, te spikerki telewizyjne. No przecież większość z nich to są bardzo atrakcyjne dziewczyny, kobiety. Tak jest przecież. No a przecież są również i brzydkie dziewczyny, tak? No każdy się z tym zgodzi, że są takie. Więc wzywam też brzydkie dziewczyny, których się na wizji nie pokazuje, do tego, żeby się zjednoczyły i żeby wsparły tą moją akcję i też podały do sądu polskie telewizje różne, że ich się tam po prostu dyskryminuje, że pokazuje się ciągle tylko te ładne, zgrabne, przystojne, wysokie, szczupłe, no jakie tam jeszcze, no można by i tak dalej, i tak dalej. Natomiast te, które takie nie są, to się rzadko pokazuje, no albo prawie wcale. W każdym razie są naprawdę tam dyskryminowane. No a chociażby weźmy filmy, no weźcie sobie Państwo różne filmy, czy polskie, czy nawet zagraniczne, to te różne gwiazdy filmowe to są przeważnie bardzo, bardzo ładne, atrakcyjne kobiety. A brzydkich, no też tam jest jak na lekarstwo.
Albo prawie wcale nie ma. No, czy prawie, no nie wiem, ja tam jestem ostatnio zorientowany w tych sprawach telewizyjnych i filmowych, więc nie chcę się wypowiadać, ale jak tak się te przygląda te różne magazyny filmowe czy okładki gazet, to te gwiazdy filmowe to są kobiety naprawdę bardzo ładne, a brzydkich nie ma. Więc apeluję do wszystkich brzydkich dziewczyn, żeby również domagały się odszkodowania od telewizji, że jej się tam nie pokazuje. I ja myślę, że ta nasza wspólna akcja, czyli no niezbyt przystojnych i troszkę niezbyt wyraźnie mówiących mężczyzn, tak jak ja, i podobnie niezbyt atrakcyjnych dziewczyn i kobiet, że ta nasza wspólna akcja po prostu odmieni to oblicze świata i ten faszyzm, który w tych mediach panuje, w tych mediach, które pokazują tylko pięknych i przystojnych, że to się wszystko w końcu skończy i zwyciężymy. No, tym akcentem takim optymistycznym zakończę już tą wypowiedź, bo nagadam jeszcze jakiś głupot, proszę Państwa, bo to mi się czasem zdarza. Żegnam.